Czy to się już nagrywa?
Chyba tak.
Zresztą i tak tego nie wytniesz. To.
Nie wytniesz.
Okej. Witamy Was bardzo serdecznie, można powiedzieć, w drugiej części? W kontynuacji rozważ...
W kolejnej odsłonie.
odsłonie. W kolejnej odsłonie naszych rozważań na temat w tym roku psalmów, aby dobrze przygotować się do przeżycia tego Adwentu i do przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Jego właśnie.
Dokładnie.
Zanim rozpoczniemy, tutaj pośrodku nas, między nami, wieniec. Dzisiaj będzie paliło się tych świeczek więcej.
Dwie. Mi ostatnio nie szło, dlatego dzisiaj zapali Michał.
Spróbuję, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Michał, zapal ten wieniec.
To jest za mało zapałek. Jejku, ręce mi się trzęsą.
To normalne, wiesz.
Tobie też? W zeszłym tygodniu się tak trzęsły?
W innych sytuacjach pierwsze.
Aha.
Się stresuję. O Boże.
Wyszło.
Dwie świeczki.
Dobrze.
Czas leci.
Zanim jeszcze zaczniemy te nasze rozważania, bardzo chcielibyśmy podziękować za te wszystkie pozytywne głosy, które dotarły do nas.
Lajki. siedemdziesiąt jeden lajków.
Tak? A komentarzy?
No. Bez, bez mojego, który odpowiedziałem, to trzy.
Czyli cztery komentarze. I bardzo nam się spodobał komentarz jednej osoby, którą, no może zacytuj.
Ale mam radość z tego filmu. Dzięki.
My też dziękujemy tejże osobie, która taki pozytywny akcent dała pod tym.
Taki, taki komentarz z Bożej łaski, można powiedzieć, to był, nie?
Myślę, że tak. Myślę, że to jest jakaś ważna osoba.
Hmm? Natchnienie. A kto?
Może tak być.
Sprawdźcie pod filmem, który był tydzień temu.
Sprawdźcie pod filmem. To jest jedno wyzwanie i zanim jeszcze przejdziemy, drugie wyzwanie, to znaczy taki konkurs, czyli znajdź różnicę. Jest tutaj parę różnic pomiędzy tym pierwszym filmikiem a drugim. Zachęcamy do tego, żeby te różnice znajdywać. Nagroda będzie w przyszłym tygodniu, zwycięzców również w przyszłym tygodniu wyłonimy.
Niespodzianka. Żeby dopełnić formalności,
Tak, tak.
wasze zdrowie, nasza przyjemność.
Dobrze. Przejdźmy do rzeczy. Dzisiejszy psalm, jeśli przeczytamy ten refren, on brzmi: śpiewajcie Panu, bo uczynił cuda. Czyli tak naprawdę zachęca nas Pan Bóg do tego, Kościół przez ten psalm do tego, żebyśmy dostrzegali te cuda w naszym życiu, nawet jeśli kompletnie ich nie widzimy. W zeszłym tygodniu mówiliśmy o życiu wiecznym, o tym, że Pan Bóg uczynił dla nas tę obietnicę, tę radość też tutaj na ziemi. Dzisiaj Mamy tak naprawdę patrzeć na nasze życie z perspektywy cudów, które On dokonuje. Tam jest taka ciekawa rzecz, oprócz tego, że śpiewamy, bo jak śpiewamy, to chwalimy często.
No jak? Oczywiście, że tak.
Śpiewamy, to chwalimy. Czyli tak naprawdę te cuda, które On uczynił, są z przeszłości. Ale nie można zapominać o tym, że jeśli ktoś już raz coś uczynił, to jest duże prawdopodobieństwo, że będzie to czynił i raz kolejny. Tak jak my przed chwilą wypiliśmy kawę, co nie znaczy, że teraz też nie możemy wypić kawy i jeszcze parę razy później, prawda?
No po obiedzie pewnie też i za tydzień i myślę, że po święta też chyba.
Chodzi o to, żeby dostrzec cuda, które Pan Bóg dla nas uszykował i w te cuda wierzyć. To nie jest tak, że to są jakieś bajki, że to jest jakaś ściema, którą Kościół od wieków nam wciska. Tylko faktycznie, jeśli będziemy chcieli dostrzec te cuda, to je dostrzeżemy. Jeśli będziemy chcieli za Panu, za nie Panu Bogu dziękować, to faktycznie On będzie nam dawał wielką siłę.
Też to, co mnie urzekło na przykład w pierwszym, w pierwszym, w pierwszej zwrotce tego psalmu, gdzie czytamy, śpiewamy właściwie, zwycięstwo mu zgotowała jego prawica i święte ramię jego. I ta prawica, ponieważ jesteś praworęczny czy leworęczny?
Lewo.
No to on się wyłamuje z tego, ale większość z nas jest praworęcznych i ta prawica, prawa ręka zazwyczaj kojarzy się z takim działaniem. I tutaj właśnie też widzimy takie działanie Pana Boga, Jego prawica, która działa i działanie Boga w naszym życiu, o tym, co ty też mówiłeś, żeby dostrzegać to działanie, bo ono jest, tylko my nie zawsze dostrzegamy to działanie. Ono nieraz, no.
To się, to się wszystko wiąże z wiarą. Nie wiem, czy kojarzycie taki fragment, w którym Pan Jezus przyszedł do swojego miasta, do Nazaretu i tam nie mógł uczynić żadnych cudów, bo mu nie uwierzyli. To też nie jest tak, że On na siłę będzie wciskał te cuda w nasze życie. On tak naprawdę daje propozycję, no i my musimy się zgodzić na to wszystko. Tak to wygląda. Żeby przez tę wiarę, przez ten adwent jakby dojrzewać do tej wiary, żeby Pan Jezus mógł w naszym życiu działać, żeby Pan Jezus mógł te cuda czynić, żebyśmy my je dostrzegali, bo wtedy naprawdę jest łatwiej.
Dokładnie.
O wiele łatwiej.
Też słyszymy w psalmie o Izraelu. Izrael to jest taki mały naród, który został przez Boga wybrany. I to można odnieść w sumie w naszym życiu, że ktoś, jedna osoba, nie było tutaj na przykład, że Izrael, który był małym narodem i to na krańce ziemi się rozrosło jakby ta chwała Pana przez ten naród. I tak samo jedna osoba w naszym życiu może nam pokazać bardzo dużo, dużo zdziałać. I to jest też dla nas, abyśmy my naszym życiem dawali świadectwo i pokrzepiali innych. Tak jak podczas pielgrzymki przecież idziemy, śpiewamy i dajemy świadectwo właśnie innym ludziom, tam gdzie śpimy, Tam, gdzie przechodzimy przez te miasta. Oni się na nas patrzą i to jest takie świadectwo, wow, jeszcze są tacy ludzie, nie? I też pokrzepiamy im. Myślę, że to jest też ważne, aby przez całe życie starać się właśnie tak robić.
Żeby chwała Boga rozlewała się przez nas, żebyśmy dostrzegali te cuda, które Pan Bóg dla nas uszykował przez wiarę. To mówiliśmy my, z Bożej łaski, klerycy grupy dwudziestej pierwszej.
My z Bożej, Bożej łaski, klerycy grupy dwudziestej pierwszej.
Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Szczęść Boże.
Hej!
Ej, nie nagrało się.
Nie?
Nie.
Naprawdę?
Żartowałem.